Podczas ostatniego mojego programu w EZO, który miałam dla Państwa, mówiłam o Królestwie Znaku Ryb, o tym, jak bardzo wpływa to na naszą nieświadomość, na również nasze nastroje religijne i nieprzypadkowo właśnie wybór kolejnego papieża, konklawe, zamknęło się niebawem po nowiu Księżyca, który miał miejsce 11 marca, a wczoraj 13 już jesteśmy po konklawe. Zatem sprawy religijne, sprawy związane z naszą wiarą, bo domeną znaku ryb jest wiara, a nie rozum, również właśnie w czasie nowiu Księżyca w tym znaku mają bardzo, bardzo silne skutki, oddziaływują na nas dość mocno. Jeżeli chodzi o to, czy rozum, czy uczucia, czy wiara w coś, to na pewno kiedy jest tak dużo planet w znaku ryb, to wtedy uczucia biorą górę i nasze nieświadome lęki, nieuświadomione strachy także dają nam popalić. Można powiedzieć, że ten nów Księżyca w znaku ryb sięga do naszego najgłębszego lęku, do tych emocji, z którymi nie radzimy sobie, z którymi nie chcemy mieć zazwyczaj do czynienia na co dzień. No i niestety w pewien sposób zmusza nas do skonfrontowania się z tym, czego się obawiamy. Zatem jeżeli ktoś z Państwa w ciągu ostatniego tygodnia płakał bez przyczyny, jeżeli ktoś z Państwa miał bardzo trudną sytuację pod względem emocjonalnym, proszę się temu nie dziwić. Można zwalić to na nów Księżyca w znaku ryb, na to, że sami nie wiemy, o co nam chodzi. To jest bardzo charakterystyczne w tym ostatnim tygodniu i wiele osób musiałam uspokajać, wielu osobom musiałam tłumaczyć, że nie dzieje się nic takiego strasznego, że to po prostu tylko nów Księżyca w znaku ryb, a przy okazji stellum planetarne w tej fazie zodiaku, czyli nadal mamy Merkurego, mamy Neptuna, mamy Chirona, mamy Wenus, Słońce w znaku ryb, Mars na szczęście przeszedł już do sąsiedniego znaku Barana i powinno nam energii powolutku przybywać.